Cristiano Ronaldo. Sny nie są tym, co widzisz we śnie. Sny to rzeczy, które nie pozwalają ci spać. Nie ma nic złego w marzeniach o zostaniu najlepszym graczem na świecie. Marzenia są po to, by starać się być najlepszym. Będę ciężko pracował, aby to osiągnąć, ale jest to w zasięgu moich możliwości. Poświęcenie, ciężka praca przez cały czas i wiara. Moja matka wychowała mnie, poświęcając swoje życie dla mnie. Szła spać głodna, żeby mnie nakarmić. Nie mieliśmy pieniędzy. Pracowała siedem dni w tygodniu. W nocy pracowała jako sprzątaczka, żeby kupić moje pierwsze buty, bym mógł grać. Cały mój sukces zawdzięczam jej i dopóki żyję, zawsze będzie przy mnie mieć wszystko, co mogę jej dać. Ona jest moim schronieniem i moim największym darem. Uważam siebie samego za najlepszego piłkarza na świecie. Jeśli nie wierzysz, że jesteś najlepszy, nigdy nie wzniesiesz się na wyżyny swoich możliwości. Żyję snem, z którego nigdy nie chcę się obudzić. Bardzo ciężko jest pogodzić się ze stratą osoby, którą tak mocno kochałeś. Jeszcze się uczę, ale póki co uważam, że najlepszą rzeczą, jaką można mieć w życiu, to mieć dzieci. Wydaje mi się, że są takie chwile, kiedy najlepszy trening, jaki możesz zrobić, to odpoczynek. Bez futbolu moje życie jest nic nie warte. Zwycięstwo jest dla mnie najważniejsze. To takie proste. Chcę być zapamiętany jako jeden z najlepszych graczy wszechczasów. Może mnie nienawidzą, bo jestem za dobry. Nie jestem najskromniejszą osobą na świecie, muszę to przyznać. Wolę, aby inni oceniali sposób, w jaki gram i pisali o mnie, niż abym to ja miał opisywać siebie samego.
Nie przeszkadza mi, że ludzie mnie nienawidzą, bo to mnie motywuje. Nie muszę nikomu niczego pokazywać, nie muszę niczego udowadniać. Talent bez ciężkiej pracy jest niczym. Nie możemy żyć, mając obsesję na punkcie tego, co inni o nas myślą. Takie życie jest niemożliwe. Nawet Bóg nie zdołał zadowolić całego świata. Jeśli myślisz, że już jesteś doskonały, to nigdy nie będziesz. Wiem, że jestem profesjonalistą. Wiem, że nikt nie jest dla mnie bardziej wymagający niż ja sam i to się nigdy nie zmieni w żadnych okolicznościach. Nigdy nie próbowałem ukryć tego, że moim jedynym celem jest bycie najlepszym. Dlaczego miałbym kłamać? Nie zamierzam być hipokrytą i mówić czegoś, czego nie myślę, jak robi wielu ludzi. Nie zmienię świata. Ty też go nie zmienisz. Ale możemy pomagać innym. Wszyscy możemy pomagać. Powinniśmy czerpać z życia jak najwięcej, cieszyć się nim, bo tak już jest. Nigdy niczego nie obiecuję. Nie obiecuję niczego mojej mamie. Nie obiecuję niczego moim fanom. Jeśli nie potrafimy zająć się naszymi rodzinami, to kto się ma nimi zająć? Nie ma znaczenia, czy to prosty gol z bliskiej odległości, strzał z dystansu, czy drybling przez kilku graczy. Po prostu uwielbiam strzelać gole. Nie chcę opowiadać swoich marzeń. Chcę je pokazać. Jestem przekonany, że nauka nie ma granic i że nigdy się nie kończy bez względu na wiek. Strzelanie goli to wspaniałe uczucie, ale najważniejsze jest dla mnie zwycięstwo drużyny. Chcę konsekwentnie grać dobrze i zdobywać tytuły. To dopiero początek. Nie chcę być z nikim porównywany. Chciałbym narzucić swój własny styl gry i dać z siebie wszystko, zarówno dla siebie, jak i dla klubu.
W świecie piłki nożnej nie mam zbyt wielu przyjaciół. Ludzi, którym naprawdę ufam, jest niewielu. Przez większość czasu jestem sam. Ja też mam swoje wady, ale jestem profesjonalistą, który nie lubi chybiać ani przegrywać. Postrzegam futbol jako sztukę przez duże S, a piłkarze są dla mnie artystami. Po prostu zostałem zmuszony do bycia gwiazdą. Piłkę trzeba traktować jak swoją kobietę, czule i delikatnie. Ludzie mnie nienawidzą, bo jestem przystojny, bogaty i świetnie gram w piłkę. Kiedy słyszę, że nie gram dobrze z wielkimi drużynami, nie złości mnie to, bo wiem, że i tak jestem najlepszy. Nauczyłem się tego na ulicy. W mojej głowie zawsze jestem najlepszy. Nie obchodzi mnie, co ludzie myślą, co mówią. W moim umyśle nie tylko w tym roku, ale zawsze, zawsze jestem najlepszy. Do dziś pamiętam, jak nauczyciel powiedział mi, że piłka nożna nie zapewni mi jedzenia. Kiedy miałem siedem lat, powiedziałem tacie, że chcę mieć dom jak Michael Jackson, a on wtedy powiedział, że marzenia to tylko marzenia, a takie bogactwo to przywilej ludzi bogatych. Smutno mi, że mój ojciec nie widzi tego, co osiągnąłem. Zostałem dobrze wychowany. Rodzice nauczyli mnie być szczerym i nie zmieniać się dla innych. Jeśli się podobam, dobrze. Jeśli nie, trudno. Jest mi to obojętne. Nie zwracam uwagi na to, co ludzie mówią na mój temat. Nie czytam gazet ani magazynów. Każdy ma prawo do własnego zdania. Coca-Cola? Pijcie wodę. Jestem, kim jestem. Pokazuję to, ludzie to widzą. Mam tylko jedną twarz.
Twoja miłość czyni mnie silnym, twoja nienawiść czyni mnie niepokonanym. Nie jestem perfekcjonistą, ale lubię czuć, że wszystko jest dobrze zrobione. Co więcej, odczuwam niekończącą się potrzebę uczenia się, doskonalenia, angażowania się, nie tylko po to, by zadowolić trenera i fanów, ale by czuć się zadowolonym z siebie. Dziś są szanse. Nikt nie wie, czy pojawią się w przyszłości. Prawie nie mam życia prywatnego. Jestem już do tego przyzwyczajony. Tak, czasami jest ciężko, ale to wybór, którego dokonałem. Lubię to, co robię. Podoba mi się moje życie. Jestem szczęśliwym człowiekiem. Uważam siebie za zwycięzcę. Częściej wygrywam niż przegrywam. Staram się zawsze patrzeć do przodu. Wiem, że to bardzo trudne, ale nic w życiu nie jest proste. Gdyby tak było, nie rodzilibyśmy się płacząc. Jestem człowiekiem, który stale rywalizuje i nigdy się nie zmienię. Jasne, że się rozwijam i dojrzewam, ale zawsze myślę tak samo. Jestem osobą, która zawsze mówi to, co myśli. Mówię prawdę, a to może niektórym się nie podobać. Najważniejsze nie są pieniądze, lecz dobry poziom życia. Lubię widzieć, że ludzie, którzy są obok mnie, są pozytywnie nastawieni, zadowoleni i uśmiechnięci. Kiedy byłem dzieckiem i mieszkałem w Lizbonie, płakałem prawie codziennie. Dziś płaczę ze szczęścia albo ze smutku. Zostało mi jeszcze mnóstwo łez. Dobrze jest płakać. Płacz jest częścią życia. Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał. Korzystaj z mocy słów. Zmieniaj swoje życie. Który cytat podobał Ci się najbardziej? Napisz w komentarzu. Wybór należy do Ciebie. Kogo wybierzesz teraz? Bruce Lee czy David Goggins?